Dzisiaj będziemy dalej jeździć po południowym wybrzeżu, może pojedziemy na wyspę, zobaczymy, co się wydarzy. Ładnie, ładna pogoda się udała, jest spoko. Kasiol.
Tam.
Fajnie się leży na sianku.
Dobrze, jeszcze taki bardzo lekki śnieg przysyp przysypuje teraz.
Także jedziemy sobie autem, na drogę wchodzi renifer. Spoko, fajnie. Co u was? Na Islandii można zobaczyć, jak powstają, powstała ziemia, jak powstała kula ziemska, bo Islandia jeszcze wydaje się, że powstaje cały czas. Ja na przykład geografii nigdy nie lubiłem w podstawówce i w liceum, bo mi się wydawało, że to jest uczenie się jakichś takich terminów na sztywno. Nie miało to dla mnie przełożenia na rzeczywistość. A tu przyjeżdżasz i nagle okazuje się, że czoło lodowca to jest, ono jest tam. E, I cielenie się lodowca jest tam. I tutaj potem góry lodowe płyną.
Ludzie stąd mówią, że nawet pół kilometra się już lodowce cofnęły. W stosunku, tak wiesz, w ciągu siedemdziesięciu lat.
A. Okej.
No na Spitsbergenie po kilkadziesiąt kilometrów, więc...
Okay.
Więc to wszystko, co jest czarne, to jest po prostu to, co opadło na powierzchnię lodowca, albo jak lodowiec mielił skałę, to się też
Mhm.
zebrało.
Inna ciekawostka o Islandii, która cały czas domaga się mojej uwagi, to że tutaj jest strasznie dużo dronów. Najwięcej dronów, co widziałem w życiu, to jest tutaj. Co chwilę jakiś fantom tu przelatuje. Jak będziecie na Islandii, to na sto procent traficie na ten produkt, który nazywa się Skyr i wszyscy tutaj to jedzą. To jest taki jogurt. Jest bardzo dużo różnych smaków i konsystencji i są szejki z tym, są takie jogurtowe rzeczy, są desery lodowe ze skyr, no strasznie dużo. No, nie jest jakiś super, szczerze mówiąc. Nie? Hmm. Jak serek homogenizowany. Także to jest lodowiec.
Chciałem nagrać dronem trochę bliżej ten lodowiec, ale nauczyłem się nowej rzeczy z geografii, mianowicie od lodowca wieje wiatr, który nazywa się fen i dron nie jest w stanie się przez niego przebić, nie da się tam podlecieć. Przynajmniej nie tym dronem, którego ja mam. Zrobił się deszcz. Jest na Islandii takie powiedzenie, że jeśli ci się pogoda nie podoba, to poczekaj pięć minut. I faktycznie tutaj jak jest, się jedzie po takiej równinie, to widzisz, że z jednej strony jest burza, z drugiej strony jest, świeci słońce, za tobą pada śnieg i tylko tak wystarczy zobaczyć, w którą stronę wszystko się rusza i pogoda się zmienia w ciągu pięciu minut. Halo? Fajne były te takie czarne osady, nie? Na ziemi. Jesteśmy parę kilometrów dalej i tutaj jest tak. O co chodzi w tym kraju w ogóle? Czemu tu jest co pięć kilometrów kompletnie inny krajobraz? Jest... Islandia jest też za łatwa w obsłudze. Po prostu jedziesz i są piękne rzeczy. Nawet nie musisz się starać, nie musisz nigdzie iść, żeby zwiedzać jakieś zakątki ukryte, tylko masz. Co jak co, ale te hot dogi to mają zajebiście dobre tutaj. Tutaj jakiś lokalny specyfik. Co to jest?
To są bolury. Bolury to są takie kulki.
Mhm.
Fishball. Popularne, takie rybie, jakieś kulki z mąką. Może niezbyt dobre, ale trzeba się przyzwyczaić. Po, po pewnym czasie się to lubi, jak się tu mieszka i przebywa.
To jest czekolada firmy Sirius. Dużo ludzi, Polaków mieszkających na Islandii mi polecało. Smak karmelowy z solą. To jest podobno bardzo popularny smak wszystkich deserów słodyczy na Islandii. To jest naprawdę super, naprawdę pyszne. To jest Islandia.
Tu jest Reykjavik. My wczoraj przejechaliśmy południowym wybrzeżem aż w te okolice. Pojedziemy teraz na wyspę, która znajduje się tutaj. A ten lodowiec, który dzisiaj widzieliśmy, to jest ten skurczybyk. Nie chcę, żebyś stał od tej strony. Ptaszki, panie profesorze.
Fulmary. Petrele, fulmary.
Tak wygląda zwiedzanie Islandii. Bierze się auto, jedzie się i co parę kilometrów masz coś ciekawego, żeby się zatrzymać i zrobić zdjęcia. Mówię, to jest jak Disneyland dla fanów geografii.
Relax.
A do tego zauważcie, że wczoraj tutaj byliśmy i wyglądało to kompletnie inaczej, bo jeszcze tutaj dochodzą warunki pogodowe, które powodują, że e, wszystko się zmienia, więc wow. Teraz wyglądasz jak w takim tym, w takim filmie dokumentalnym, co wiesz, koleś opowiada o tym, jak tam ptaki wymierają czy coś.
Ptaki umierają, czy coś.
Hi, is this Oscar Hostel?
Fajnie, że tak się zatrzymaliśmy, że akurat kamera była zrobiona.
Long Beach, California.
Okej. Dojechaliśmy do malutkiego portu, z którego wypływa prom. E, popłyniemy sobie na wyspę. Mają kino na statku. Kurde, ale fajnie jest być na statku. Ja to lubię statki. Mój tata zajmuje się projektowaniem jachtów, łódek, więc dużo czasu za dziecka spędziłem na wodzie. Tak zawsze mi się przypomina. Mamy frytki na statku jak na Mazurach.
Bardziej jak na Helu.
Fajnie. Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny. A pierdziele. Co tu się dzieje? Spoko, kurde. To jest taki normalny prom, jakby nie było, nie, że nas tu wiozą gdzieś jakieś, po jakichś atrakcjach, nie?
To jest świeży krajobraz wulkaniczny sprzed kilkudziesięciu lat. Czasem jest taki dzień we vlogu, że dzieje się tak dużo, że jeszcze nie skończyłem dnia, ale już w sumie trzeba skończyć filmik, bo już będzie za długi, więc...